Witam Was serdecznie. Zielonczka się kłania. Crazy Polak T V. Zapraszam na Facebooka. Słuchajcie, trochę kontrowersyjny temat, ale też zmieniłem zdanie. Jak widzicie, ostatnio zmieniam zdanie, ponieważ e, no już swoje lata mam i po prostu telewizję oglądam. E, zacząłem otwierać troszeczkę oczy i uszy na to, co się dzieje. I naprawdę e, stałem się, no nie wiem, no mówią na to przebudzenie. E, przebudzenie po angielsku to się mówi woke. I am woke. E, więc no przebudziłem się, no i co wam mogę mówić? Po prostu będę się dzieli, dzielił z wami moją wiedzą, moim doświadczeniem, moim po prostu oświeceniem. I dzisiaj może na, na sekundę e, chciałbym e, omówić temat aborcji. Temat aborcji, który, jak wiecie, nie wiem czy wiecie, e, mam trójkę dzieci, e, sześć, jedenaście i prawie szesnaście lat, prawie jedenaście, prawie szesnaście, prawie sześć. <laughs> sześć już. E, trójka dzieci kochanych. E, ale słuchajcie, to nie jest taka sprawa z tymi dziećmi. Moim zdaniem e, każdy powinien z nas podjąć decyzję sam, jeżeli chodzi o dziecko. Jeżeli na przykład coś się stanie, na przykład e, przypadkiem, e, że no zajdzie, zajdzie kobieta w ciążę, będziesz miał po prostu dziecko, albo po prostu go nie zaplanowałeś, na przykład, nie wiem, no, chciałeś, planowałeś w styczniu, a w, na przykład no wpadłeś na przykład, nie wiem, e, w, pod koniec roku na przykład, to moim zdaniem aborcja jest musowa. Musowa dlatego, że jest wiele tutaj czynników e, wpływa na to, żeby, żeby, że no byłem, nie byłem za aborcją, bo wiecie, no jak ktoś ma dzieci, to ponoć mówią, że nie jest za aborcją, ale po prostu moim zdaniem to jest, to jest wybór, to jest kobiety ciało, to jest, pamiętajcie, to jest kobiety ciało. Dziecko w środku kobiety jest kobiecym ciałem i to właśnie kobieta, nie facet, nie facet, bo to jest po prostu jej dziecko, to nie jest faceta dziecko, ona musi podejmować decyzję względem swojego ciała. I właśnie to jest, e, wiadomo, to dziecko nie jest częścią tego ciała, ale ona może sobie podjąć tą decyzję, może, no musi podjąć sobie decyzję, bo moim zdaniem to zupełnie nie ma sensu, jeżeli, jeżeli um, na przykład facet albo nie wiem, państwo może będzie podejmowało decyzję. Kurczę, co to jest za herezja? Totalna herezja. I, I jak to właśnie Bill Gates mówi, jak go posłuchacie, jest za dużo ludzi na świecie. Powinniśmy troszeczkę e, ukrócić właśnie te, e, E, te narodziny e, nowych dzieci, e, musimy to zacząć jakoś kontrolować, żebyśmy, żeby ten świat był idealny. Moim zdaniem to jest bardzo, bardzo ważne, żebyśmy wreszcie przebudzili się troszeczkę i zobaczyli, jak dewastujemy tą ziemię właśnie. Im więcej tych dzieci, im więcej tych właśnie e, poprzez właśnie kontrolę, e, możliwe, że coś takiego na przykład, żeby zrobić jakiś limit na dzieci, to było też możliwe, że to było idealne, ale jak na razie, na razie jakoś tego nie widzę, bo za dużo jest właśnie takich konserwatywnych ludzi, żeby, żeby po prostu e, oni jakoś, nie wiem, z tym walczą. Moim zdaniem to jest e, kobiety sprawa, e, kobiety tylko i wyłącznie, to jest jej ciało. Na przykład wyobrażacie sobie, na przykład kobieta zachodzi w ciążę, em, kobieta zachodzi w ciążę, a chciała iść na studia na przykład, nie? No, zapom- gość, nie wiem, zapomniał gumki albo coś się, za-, no nachlała się, no słuchajcie, każdy imprezuje, robi co chce, no i, no i tak to bywa, nie? Ktoś się napije, no, no i, i czasami się tak kończy. I ty wyobraźcie sobie, że całe życie zrujnowane przez tego bachora, prze-, przez, przez te dziecko. Więc moim zdaniem żyjemy w takim świecie teraz, e, że nie mówię, że to jest wygoda czy niewygoda, ale no słuchajcie, no ja mam akurat trójkę dzieci, tutaj jest troszeczkę jakieś tam te, coś, coś innego, ta decyzja była jakoś tam podjęta e, z trójką i powiem jakby na przykład, nie wiem, e, pierwsze dziecko na przykład jakby nie było zaplanowane, no to w tym momencie jak ja, nie wiem, wierzyłem w jakieś inne rzeczy, w jakieś, nie wiem, foliowanie, to ja bym e, prawdopodobnie tej aborcji nie zrobił, ale na przykład, nie wiem, no e, w tym momencie, nie będę już się tam wypowiadał odnośnie, odnośnie e, mojej osoby, ale moim zdaniem wy powinniście mieć taką, powinniście sami podejmować decyzje, szczególnie jeżeli o takie ważne rzeczy, jakie chodzi o, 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 o dzieci. No, dzieci, no to, to nie jest dziecko, to nie jest, słuchajcie, to jest płód, to w ogóle nie jest dziecko, to jest płód i moim zdaniem taka aborcja, słuchajcie, póki jest te, ten płód w, w ciele kobiety, to tak jak na przykład Hillary Clinton to mówiła, że ona jest za aborcją do ostatniego dnia <coughs> aborcji, do ostatniego dnia przed wyjściem dziecka. No i jest to trochę kontrowersyjne, ale no czemu nie? To jest po prostu twoje ciało i to, co jest w środku twojego ciała, jest twoje, nie? E, myśląc, wiadomo, logicznie. E, I, i moim zdaniem, no, kobieta ma na to prawo, żeby po prostu, e, no nikt nie patrzy na to, po prostu lekarz do, od tego ma pieniądze, dostaje, dostaje pieniądze i po prostu usuwamy. I jak usuniemy im więcej tych dzieci, Potem możemy użyć na przykład te organy dla kogoś innego, na przykład, nie wiem, dla, dla jakiegoś dziecka, które było już urodzone i na przykład nie ma tego organu, nie? To można na przykład sobie za darmo, nie wiem, dopożyczyć albo coś takiego. Więc to jest idealne po prostu. Moje ciało, moja, moje ciało, mo, moja decyzja. Więc to jest chyba normalne. Żyjemy w dwudziestym pierwszym wieku, a nie w jakimś średniowieczu. Słuchajcie, ludzie, obudźcie się, obudźcie się. To jest jakaś komedia, żeby po prostu nie móc sobie aborcji zrobić, kurde. Pójdzie sobie ktoś na... Ale mówią takie argumenty, ale no słuchaj, e, e, a wyobrażacie sobie w ogóle, bo to jest chyba taki argument numer jeden, jeżeli ktoś zostanie zgwałcony, e, zgwałcony, na przykład pójdzie, no nie wiem, pójdzie jakaś sobie dziewczyna na imprezę, narąbie się na przykład i, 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 i powie na przykład, że facet ją zgwałcił, może nawet ją nie zgwałcił, no ale powiedzmy, że, że, że ją zgwałcił. Jak ona ma mieć takie wtedy dziecko, nie? Ja, to, to jest w ogóle, to jest w ogóle, i to był właśnie taki numer jeden argument. Drugi, no, moim zdaniem większy argument jest taki, że kobieta sama podejm- powinna podejmować decyzję odnośnie ciała. Po prostu to jest chyba najważniejsza rzecz. Druga rzecz, na przykład idzie do szkoły, a na przykład wpada z facetem e, i co, ma mieć tego bachora? Ma mieć? Kto, kto, kto będzie opłacał? Kto, kto będzie się nim zajmował w ogóle w całości? Więc e, ja jestem w ogóle takim, teraz tak zacząłem sobie myśleć, im, im bardziej mam takie oświecenie trochę, to ja moim zdaniem kobiety w ogóle nie powinny rodzić dzieci i żebyśmy mieli jakieś może instytucje takie rządowe, to było świetnie, żeby właśnie y, te, albo surogatki takie, bo to jest też bardzo w modzie, teraz widzę, że w Europie i przy, ta moda przychodzi do Stanów i bardzo jest fajne, bo na przykład wiesz, są te surogatki, e, e, te kobiety, które noszą tam nasienie, w gościu się tam, e, no to jest, to jest piękna rzecz, nie? O tym, o tym jeszcze raz, o tym jeszcze porozmawiamy w następnym może jakimś odcineczku, e, w jakim to kierunku cudownym idzie. Ale naprawdę ja sobie jaj nie robię, nie? Żeby, żeby ktoś sobie nie myślał, że ja tutaj sobie jakieś jaja robię, nie? Idzie, idziemy progresywnie z czasem, nie jesteśmy jacym, ja, nie jesteśmy już jaskiniowcami. Pamiętajcie, kurde, żyjemy w pięknym e, świecie e, i po prostu musimy zacząć podejmować decyzje i myśleć, myśleć za siebie, ale no lepiej, żeby jeszcze rząd za nas myślał, bo to chyba są ludzie wyszkoleni, są eksperci, o, o tym już mówiłem.
E, więc e, następna rzecz e, z dziećmi i e, z, może z kontrolą właśnie tych, tych populacji, żebyśmy mieli po prostu no dobre dzieci, żeby te dzieci były mądre, wykształcone, żeby to powinniśmy właśnie zacząć kontrolować tą populację. Kto ma prawo do, do jeżeli ktoś jest naprawdę jakieś tam bieda na maksa, no to jak taka osoba może mieć dziecko? No, jaka ta, to dziecko będzie miało przyszłość? Słuchajcie, jakie to dziecko będzie miało przyszłość? Fatalne, po prostu to jest coś niesamowitego, że ludzie, którzy są biedni, chcą mieć dzieci. Nie, nie powinno, po prostu moim zdaniem powinien być zakaz biednych ludzi e, rodzenia dzieci, bo jakie te dzieci będą miały przyszłość, to jest chyba bardzo, bardzo ważne. Następna też rzecz e, e, z dziećmi i no, powinniśmy sobie wybierać, nie? Wybierać sobie, czy wie, potem jest łatwiej wybierać płeć, tak jak mówiłem, wracam do tego przypadku, że kobiety w sumie nie powinny rodzić dzieci. Nie, nie mówię, że jakiś tam zakaz, ale mam nadzieję w głębi, w głębi ducha, mam taką nadzieję, że yy, no marzenie mam, mam marzenie takie, żeby już kobiety nie musiały się męczyć. Na cholerę kobiety mają rodzić dzieci, jeżeli mamy technologię, nie? Dlatego mamy te wszystkie Google, Facebooki, takie rzeczy. Niech oni właśnie zaczną myśleć, jak pomagać ludziom, jak po prostu odłączyć te kobiety od cierpienia, żeby one nie rodziły. Po co na cholerę mają rodzić te dzieci? Przecież to w ogóle nie ma sensu. Jesteśmy w dwudziestym pierwszym wieku, ta technologia tak jest zaangażowana, że na sto procent zakładam się, możemy z, z, wyobrażacie sobie, jakby to było piękne, by, rząd by się tym zajął i byśmy mieli, byśmy sobie wybierali po prostu kolor włosu, kolor oczu, autyzm. Słuchajcie, właśnie, o, jeszcze następna rzecz, chciałem wam powiedzieć, chore dziecko. Ci, ci, ci chorzy psychopaci, kurczę, prawacy, ludzie jacyś, nie wiem, z kościoła, e, oni, oni są tak na tyle walnięci, że oni myślą, że, że na przykład jak jest dziecko autystyczne, to musi się urodzić, kurde. No sam, samemu to, tobie też życzę, kurczę, jakbyś wiedział, że jest dziecko autystyczne, żeby, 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 żeby twoja kobieta urodziła. Ludzie, nie macie pojęcia, o czym wy mówicie w ogóle, więc nie będzie już problem. Wyobraźcie sobie, w dwudziestym pierwszym wieku e, nie będziemy już mieli problemów z chorobami, dziećmi umierającymi, dziec, dzie-, dziećmi z zespołem Downa. Ehm, teraz potężny problem z A D H D, um, Attention, Attention Deficit Disorder. Um, i nie będzie tego, będzie, będzie idealnie. Wyobraźcie sobie, że my możemy mieć piękny świat, piękne dzieci, wy-, wybierać włosy, wybierać oczy. To ktoś się śmieje i tam mówi, że to jest jakieś tam, nie wiem, że, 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 że chcemy grać Boga. No a, a czemu nie możemy grać, jeżeli mamy technologię?
Jeżeli mamy po prostu miłość w sobie i że chcemy wybrać te, te dzieci, żeby one naprawdę były idealne, no to dlaczego nie możemy tego robić? Przecież to jest, słuchajcie, tak jak mówiłem, jaskiniowcami nie jesteśmy i żebyśmy tą technologię zaczęli używać właśnie w tym kierunku. Um, więc e, wspomnijcie moje słowa, kobiety nie będą rodzić dzieci i to będzie już, już mam nadzieję, że niedługo. Bill Gates już nad tym pracuje i cała ekipa e, tych bardzo mądrych ludzi. I po prostu i tyle, po prostu i, i będziemy, będziemy to jakoś segregować i będziemy działać w tym kierunku, żeby wszyscy byli e, equal, nie? Equal, czyli żebyśmy mieli te równe wartości. E, equal pay, equal opportunities. E, nie, no to opportunities może nie, ale możliwości, dla, ale, ale żeby na przykład pieniądze były takie same, na przykład, nie wiem, żeby potem jak się rodzi te dziecko, żeby tam jakieś pieniądze zawsze na to były e, i po prostu, ale i żeby te, żeby te dzieci właśnie się rodziły w takich rodzinach, które, które mogą e, je opłacić te dzieci, nie? Żeby te dzieci zawsze były szczęśliwe, zawsze chodziły do najlepszej szkoły, zawsze y, miały idealny start. No <laughs> słuchajcie, to jest chyba normalne, co ja mówię, nie? Przecież, kurczę, wiara się może, ktoś się może, ktoś się może śmiać, albo ktoś może palcem wytykać, że, że mm, kto by tego nie chciał, słuchajcie, kto by tego nie chciał, żeby dzieci miały idealnie w życiu, więc dlatego e, zdajmy się właśnie na tych ekspertów, zdajmy się na ludzi, którzy mogą dla nas podjąć decyzję, bo my naprawdę bardzo często jesteśmy mega emocjonalni i nie wiemy w ogóle, co gadamy. A ja właśnie robię dla was ten cały research, godzinny, godzinny, spędzam na to naprawdę grube godziny w ciągu dnia, żebyście wy nie musieli szukać niczego, a w ogóle na internecie jak będziecie szukać, to znowu jakieś gówno znajdziecie, nie? Ja oglądam telewizję i tak jak mówiłem, oglądam jej coraz więcej i dlatego coraz bardziej się czuję połączony z wami, nie? Połączony z wami, że, że po prostu mogę wam pomóc w tym, w tym, w tym co robię, więc e, słuchajcie, to jest mega, mega ważne, e, żebyśmy razem, razem rozwiązywali takie problemy, na przykład jak aborcja, nie? Żeby ta aborcja była wszędzie legalna, dostępna w molach. Proponuję właśnie tutaj w Las Vegas, teraz proponuję taką, takim, taki postulat właśnie do, do City Council, żeby, żeby właśnie tą aborcję wsadzić, tak, tak jak są kliniki testosteronu, widzicie, coraz więcej tego jest, że ni-, niby tam mówią, że facet ma niskie testosteron, ale co oni tam gadają, jakieś głupoty, ale no, e, po prostu żebyśmy, żebyś, żeby te kliniki e, aborcji były bardzo szybko, bo żeby, żeby to szybko wszystko załatwiać, to w naj, naj, proponowałbym w molach, nie? W molach to nie jest głupia decyzja, żeby, żeby, żeby dzieci Żeby to od ręki załatwiać po prostu, nie? Ta, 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 takie aborcje, takie decyzje i żeby to tylko i wyłącznie kobieta, która nosi, e, te, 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 to jest, to jest jej ciało, słuchajcie, jej ciało, jej wybór nie jest twoim wyborem. W ogóle to jest jakaś herezja po prostu. Jestem, jestem z, z, z wami, z kobietami. Jestem kobietą. Znaczy, ja już, ja jestem? Właśnie, nie mówcie, a właśnie, ja jestem kobietą, czy nie? Już, nie, nie, no ja jestem chyba facetem. Ale nie mogę już tego powiedzieć, bo nie powinniśmy właśnie mówić, jaki jest gender. Nie, nigdy nie mów, czy jesteś e, mężczyzną, czy kobietą. Możesz, pamiętaj, zawsze możesz kogoś, e, kogoś tym urazić, więc już może wywalmy to ze słownika. To trzymajcie się, na razie. Jesteśmy za aborcją, głosujemy za aborcją. Każdy z nas niech podejmuje własne decyzje. Zdajmy się na ekspertów, zdajmy się na rząd. Oni wiedzą najlepiej. Dzięki, na razie, hej.